Dzień dobry. Nazywam się Wojtek Ptak. W swojej pracy sporo czasu poświęcam na zagadnienia związane z jakością mleka i dzisiaj chciałbym się z Państwem podzielić jednym ze sposobów na obliczanie parametrów mastitowych, ale tych, które występują w okresie zasuszenia. Wszyscy wiemy, że okres zasuszenia niezwykle ważny czas w życiu każdej krowy. Krowa w tym czasie powinna pozbyć się wszystkich infekcji wymienia, z którymi nie daliśmy sobie rady podczas trwania laktacji. Dodatkowo powinna odpocząć i przygotować gruczoł mlekowy do następnej laktacji. W jaki sposób to zrobić? Po pierwsze, jeśli chcemy przeanalizować czas zasuszenia, musimy podzielić sobie wszystkie krowy, które weszły w okres zasuszenia w analizowanym przez nas okresie czasu, czyli na przykład ostatnie dwanaście miesięcy, na cztery grupy. Każda z tych krów musi trafić do jednej grupy. I grupy wyglądają następująco, czyli mamy krowy zdrowe, takie, które wchodzą w zasuszenie zdrowe, czyli poniżej dwustu tysięcy mają w ostatnim próbnym udoju przed zasuszeniem i po wycieleniu również mają poniżej dwustu tysięcy w pierwszym próbnym udoju po porodzie. To są krowy zdrowe. Krowy z nowymi infekcjami, czyli takie, które weszły zdrowe, wyszły chore z zasuszenia, powyżej dwustu tysięcy. Krowy wyleczone, czyli takie, które weszły z wysokimi somatami, wyszły poniżej dwustu tysięcy z okresu zasuszenia i krowy chronicznie chore, nic im zasuszenie nie dało. Jak były chore przed zasuszeniem, tak są chore po okresie zasuszenia. Na dzisiaj przygotowałem dla Państwa próbny udój z gospodarstwa, które miałem okazję odwiedzić w zeszłym tygodniu. Stado dziewięćdziesiąt sztuk, średnie komórki somatyczne w maju to trzysta jeden tysięcy. Wcześniejsze miesiące wahają się od dwustu trzydziestu siedmiu do pięciuset sześciu tysięcy. Jednak ten parametr, czyli same komórki somatyczne, niewiele, niewiele nam mówią o zdrowotności stada. Ja zawsze proponuję kalkulować sobie również odsetek krów zdrowych w danym gospodarstwie. Jak to zrobić? Bardzo prosto. Bierzemy krowy z tej środkowej małej tabelki, czyli wyniki trzech ostatnich prób. Bierzemy krowę poniżej dwustu tysięcy, w tym stadzie mamy pięćdziesiąt pięć, tutaj zaznaczone na czerwono, i dzielimy je przez liczbę krów wszystkich, które się doiły w tym okresie, czyli dziewięćdziesiąt dwa. Dzięki temu wiemy, że w tym stadzie sześćdziesiąt procent krów jest krowami zdrowymi. Czy to dobrze? Nie do końca. Chcielibyśmy tutaj widzieć parametr siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu procent. Także mamy tutaj jeszcze te dwadzieścia procent przestrzeni na poprawę.
Przejdźmy do kalkulacji okresu zasuszenia. Ja, dla dzisiaj, ja na dzisiaj dla Państwa przygotowałem sposób leczenia manu-, liczenia manualnego, czyli kalkulujemy krowę po krowie ręcznie. Stada takie jak to, czyli dziewięćdziesiąt krów i większe, proponuję kalkulować z arkusza kalkulacyjnego, który można wyeksportować ze stada online. Także zachęcam Państwa do korzystania z tego oprogramowania. Stamtąd możemy zaciągnąć wszystkie dane, które nas interesują i przekalkulować to wszystko w mgnieniu oka w Excelu. Jak to robić? Myślę, że zrobimy o tym kolejny filmik. Tutaj mamy metodę ręczną, czyli po kolei lecimy każdą krowę i przyporządkowujemy, przypo-, przyporządkowujemy ją do określonej grupy. Pierwsza krowa sześćset dwa, dwa tysiące komórek somatycznych przed wycieleniem i sto osiemdziesiąt siedem tysięcy po wycieleniu, czyli należy do krów wyleczonych. Była chora, jest zdrowa. Krowa druga dwieście pięćdziesiąt dziewięć przed, milion trzysta sześćdziesiąt tysięcy po, krowa chronicznie chora, nie wyleczyła się. Następne zwierzę to sto czterdzieści tysięcy komórek somatycznych przed wycieleniem, sto dziewięć tysięcy po wycieleniu, czyli mamy krowę zdrową. Tu i tutaj była zdrowa. Ostatniej krowy, czwórki, nie bierzemy do tej kalkulacji, bo ona nie, nie ma pełnego okresu zasuszenia i nie możemy tego przeanalizować. Także z tych obliczeń wyrzucamy wszystkie krowy, które nie miały pełnego okresu zasuszenia. Tak samo wyrzucamy pierwiastki. Odsetek pierwiastek, które zaczynają z wysoką somatyką, też warto sobie zawsze przeliczyć i on nie powinien przekraczać dziesięć procent. Czyli nie więcej niż dziesięć procent może mieć więcej niż dwieście tysięcy komórek somatycznych w pierwszym próbnym udoju po porodzie. I tak kalkulujemy wszystkie, wszystkie krowy w danym badaniu. Trochę to trwa, mi to akurat zajęło osiem minut, także tragedii nie ma, jeśli nie macie Państwo możliwości skorzystania z danych excelowskich. Można zrobić to spokojnie na miejscu podczas wizyty. Robimy to przecież raz w miesiącu tylko. Moje notatki z dzisiejszego liczenia wyglądały tak, czyli mamy grupę krów Z, czyli zdrowych, jest ich piętnaście, grupa N K, czyli krowy z nowymi infekcjami, krów cztery, wyleczone W pięć i krowy H chronicznie chore aż dwanaście. Dodatkowo musimy przekalkulować sobie ilość krów, które nam wypadły z tej, z, z tego badania, czyli tym razem odpadło nam aż sześćdziesiąt dwie sztuki, bo one nie miały pełnego okresu zasuszenia. Czyli koniec końców kalkulujemy tylko i wyłącznie czterdzieści dwie krowy.
Jak obliczyć parametry, bo, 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 bo na razie mamy tylko ilość krów, ale chcemy wiedzieć, jak wygląda to procentowo. Bierzemy i w przypadku krów z nową infekcją, bierzemy ilość tych krów właśnie zakażonych, wiemy, że to było siedem i dzielimy przez wszystkie zdrowe krowy, które wchodziły w okres zasuszenia, czyli w tym wypadku tych krów jest dwadzieścia dwa. Współczynnik zero przecinek trzydzieści jeden, czyli trzydzieści jeden procent krów złapało infekcję podczas zasuszenia. Kolejna grupa to są krowy zdrowe, mamy ich piętnaście, dzielimy przez wszystkie zdrowe wchodzące w okres zasuszenia, dwadzieścia dwa, otrzymujemy sześćdziesiąt dziewięć procent krów zdrowych. Krowy wyleczone sześć, dzielimy przez wszystkie chore, które wchodziły w okres zasuszenia, czyli dwadzieścia, współczynnik trzydzieści, trzydzieści procent. Krowy chronicznie chore, mieliśmy ich czternaście, dzielimy przez wszystkie chore, które weszły w okres zasuszenia, wychodzi nam siedemdziesiąt procent krów jest chronicznie chorych przed i po okresem zasuszenia. I czy to są dobre parametry według Was? No niestety znowu nie do końca, a nawet można by powiedzieć, że są no, nieciekawe. Na środku wyświetliły się Państwu cele, które powinni, powinniśmy spełnić w każdym z analizowanych parametrów. Jeśli chodzi o nowe infekcje, powinno być dziesięć, my mamy aż trzydzieści. Zdrowe krowy powinny stanowić dziewięćdziesiąt procent, my mamy sześćdziesiąt dziewięć procent. Krowy wyleczone, cieszylibyśmy się z wyniku osiemdziesiąt procent, tutaj jest tylko trzydzieści procent. I znowu krowy chronicznie chore, chcemy mieć trzydzieści procent, a mamy aż siedemdziesiąt procent. Każdy z tych parametrów jest przekroczony kilkukrotnie, co oznacza, że znowu mamy sporo rzeczy do zrobienia. Jakie byłyby moje zalecenia w tym, w tym wypadku? No najpierw chyba zastanowiłbym się nad krowami chronicznie chorymi, bo to są te, które wchodzą nam w zasuszenie już chore. Czyli musimy znaleźć, w którym momencie laktacji dochodzi do zakażenia. Analizujemy wyniki poszczególnych krów w określonej fazie laktacji. Czas, bardzo często jest to związane po prostu ze zmianą grupy, z przerzutem krów z jednej, z jednej zagrody do, do drugiej. Co tu jest również ważne? Ważne jest, żeby określić, jaki rodzaj bakterii spowodował nam to zapalenie. Mogą być to bakterie zakaźne, takie jak na przykład gronkowce. I co robimy w takim, w takiej sytuacji? Zawsze musimy sobie wybrać dwie, trzy rzeczy, które są łatwe do wprowadzenia i dadzą nam największy, yy, największy tak jakby zwrot z tej inwestycji i bardzo szybko dadzą nam pożądany efekt. W przypadku bakterii zakaźnych w czasie laktacji skupiłbym się na dwóch, trzech elementach. Po pierwsze, higiena doju. Proszę Państwa, jeśli mamy bakterie zakaźne i kupa krów nam się zakaża, tak jak tutaj, połowa krów wchodzących w zasuszenie jest zakażona, musimy zadbać o higienę doju, czyli jednorazowe ręczniki, czyste, na czas wymienione gumy udojowe, sprawny sprzęt udojowy oraz szczepienia ochronne, które pomagają nam zredukować ilość nowo zakażanych krów o pięćdziesiąt procent nawet. Jeśli to są bakterie z kolei środowiskowe, tutaj podejście powinno być troszkę inne. Przy bakteriach środowiskowych, takich jak Escherichia coli, jak paciorkowiec wymieniowy, skupiamy się na dezynfekcji przedudojowej, czyli jakaś silna pianka udojowa, która wiemy, że zabije nam bakterie, które występują na strzykach przed ich podłą-, przed podłączeniem do maszyny udojowej. Kolejna sprawa, znowu szczepienia ochronne przeciwko tym bakteriom, które występują w laktacji najczęściej, jak i dezynfekcja legowisk, osuszanie legowisk albo przez um, używanie większej ilości ściółki, bądź też stosowanie suchej dezynfekcji. Z kolei yy, jeśli przeanalizujemy sobie tutaj parametr, czyli te krowy wyleczone i widzimy, że mamy tylko trzydzieści procent, a chcemy mieć ich osiemdziesiąt procent, to też musimy zmienić całe podejście do terapii w zasuszeniu. Ja w takim stadzie na pewno nie zdecydowałbym się na terapię selektywną, czyli tylko wybranym krowom antybiotyki. Raczej każda krowa dostałaby antybiotyk w momencie zasuszenia, bo tego wymaga to stado. Dodatkowo proponowałbym również wprowadzić szczepienia ochronne przeciwko danym patogenom, bo na przykład w przypadku gronkowców Ortega stwierdził w dwa tysiące dwunastym roku, że dzięki szczepieniom jesteśmy w stanie poprawić skuteczność terapii aż o siedemdziesiąt dwa procent w okresie zasuszenia. To ułatwia nam znacząco sprawę z tymi krowami, które się nie wyleczyły w trakcie okresu zasuszonego. Jeśli chodzi o nowe infekcje, tutaj bardzo często pojawiają się infekcje środowiskowe i wynikają one niestety z nie do końca dobrej higieny w tych grupach zasuszeniowych. Bardzo często zdarza się tak, że jak w grupie krów laktacyjnych ścielimy codziennie, a na przykład w grupie krów zasuszonych ścielimy co dwa, co trzy dni. Niestety te krowy wymagają przynajmniej tak samo dobrej higieny legowisk jak krowy laktacyjne. Minęło dziesięć minut, tyle miało trwać, tyle miało trwać to spotkanie. Dziękuję bardzo. Na następny raz postaram się Państwu przygotować sposób eksportowania danych ze stada online, tak żeby wszystkie te kalkulacje mogły być robione automatycznie wcześniej, przed wizytą, tak żebyście Państwo mogli zapisywać sobie raporty i analizować te dane na bieżąco. Dzięki takim informacjom jesteśmy w stanie pracować z krowami pełniej i lepiej śledzić postępy, które wynikają ze zmian, które wprowadzamy w naszych gospodarstwach. Dziękuję i do zobaczenia.